Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. A w studiu witam moją gościnię, Edyta Skorupska. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Tomku.
Coacherka, certyfikowana coacherka, która wspiera ludzi między innymi w zmianie i dzisiaj o zmianie będziemy rozmawiali. A jakbyś tak miała określić, czym jest zmiana?
Zmiana, nieustanny rozwój, ciekawość i brak nudy.
Strach?
O, oczywiście, że tak. Oczywiście absolutnie strach, lęk, też opór. Ale, ale wychodzenie z tego oporu jest czymś fascynującym. Niektórzy mówią, że poszerzanie strefy oporu jest y, czymś fascynującym. Ja jestem za tym, żeby raczej wychodzić z tej strefy. Ta strefa, wychodzenie z tej strefy powoduje zmianę, rozwój, jak powiedziałam, ale też taki flow.
Ja się tak zastanawiam, napisałem też książkę o zmianie. Dlaczego ta zmiana jest taka straszna? Z jednej strony zobacz, na nasze ciało, zmieniamy się. Kiedy się rodzimy, jesteśmy mali, teraz jesteśmy już dorośli i przez te lata się bardzo zmieniliśmy, więc ta zmiana towarzyszy nam każdego dnia. To dlaczego tak bardzo się jej boimy?
Bardzo ciekawe pytanie. Z natury jesteśmy leniwi. Lubimy być w strefie swojego bezpieczeństwa. Lubimy, żeby nam było ciepło, miło i lubimy też marzyć. I niektórzy marzą i zostają w tej strefie, w tej strefie marzeń, a niektórzy właśnie wchodzą do strefy oporu i dokonują zmian.
Czyli co, jeśli zrobimy ten krok i odważymy się, to będzie dużo prościej. Ja w ogóle też tak, jak sobie tak obserwuję siebie, to czasami jest tak, że jak coś chcę zmienić albo w ogóle jak chcę coś zrobić, bo to nie tylko przy zmianie mam, to czuję właśnie ten opór i czuję go i czuję i czuję. A później jak usiądę do tego albo zmienię, to to jest jak na pstryknięcie palcem w sekundę. Ale ten, to zamierzenie tego właśnie powoduje te, te, to, to całe dystansowanie się moje.
Absolutnie się z tobą zgadzam. Ja jestem za tym, żeby jak coś sobie postanowisz, ja nie mówię o jakichś wielkich zmianach, do których się trzeba przygotować długo, ale na przykład jak jest coś takiego małego, to zrób to. Nie myśl o tym, tylko po prostu to zrób. I ja mam coś takiego w głowie, że jak sobie coś wymyślę, to muszę to zrobić, ponieważ cały czas mózg mi podpowiada, czemu jeszcze tego nie zrobiłaś.
Mhm. I to też dotyczy takich rzeczy, na przykład jak dla klienta coś mamy zrobić, a mamy do tego opór, to gdzieś tam w głowie cały czas to siedzi rzeczywiście.
Tak. Absolutnie. Dzisiaj na przykład miałam ogromny opór, żeby tu przyjechać.
Tak?
Ale byłam zmotywowana tym, co ty robisz, yy, jakie fascynujące rzeczy robisz i też było jakieś zobowiązanie, tak? Że się z tobą na przykład umówiłam.
No tak, umówiliśmy się. Ale to od razu widzę, że jakby to mogą być motywatory do tego, żeby na przykład zrobić kolejny krok w zmianie. No właśnie, ty powiedziałaś, że byłaś zafascynowana tym, co robię, więc chciałaś tutaj się pojawić.
Mhm. Tak. Tak. Dobry kierunek obrałeś, Tomek. Zmiana, żeby coś zmienić, to trzeba być zmotywowanym. A co nas motywuje? Jak myślisz?
No myślę, że motywuje nas cel i ta nagroda, która będzie na końcu tej drogi, przynajmniej mnie to motywuje.
Mhm.
Czyli jak ja wiem, że jak na przykład teraz przez wiele miesięcy będę pracował i odkładał pieniądze, to później będę mógł przez rok jeździć po krajach Ameryki Łacińskiej i zwiedzać, i odwiedzać, i poznawać ludzi.
Mhm.
Więc to mnie motywuje, ten cel, który sobie zamierzyłem do przyszłości.
Mhm. Mhm. Twoim celem i takim czymś fascynującym, co ciebie fascynuje, są podróże, prawda? I robisz wszystko, żeby jeździć, podróżować, tak? To jest twoja pasja.
Mhm.
Tak myślę. I właśnie pa- nasza pasja nas motywuje. A za pasją stoją zawsze wartości. Ja odkryłam niedawno, że moją pasją jest coaching. A coaching opiera się na mojej pierwszej wartości, którą jest miłość. Miłość do ludzi, miłość do obserwowania ludzi, do wspierania ich, do fascynowania się, jak się rozwijają. I te właśnie wartości, nie, dla niektórych wartością są pieniądze, szczęście, rodzina. Ile, zobacz, jesteśmy w stanie zrobić dla rodziny, prawda?
Mhm.
A niektóre rzeczy sobie tam gdzieś odkładamy. I jak sobie uświadomimy, jakie mamy wartości, tak na poziomie takim, tak na poważnie usiądziemy i porozmawiamy na przykład z, z kimś. A coaching jest doskonałym takim elementem, takim procesem, który odkrywa nasze wartości, tak je tak uporządkuje. I te wartości powodują, że sobie na przykład bardzo często przypominamy, aha, moją wartością jest miłość. Ja dla miłości jestem w stanie bardzo dużo zrobić. Jak nam się nie chce, to gdzieś ten link z tyłu głowy jest i to może być motywatorem właśnie do zmian.
Mm. Bardzo ciekawe. No to jak to jest z tym coachingiem? Bo wiele osób mówi tak, jesteś zwycięzcą, coach mi powie, jak mam żyć, a życie później weryfikuje, ale coach nie mówi.
Absolutnie masz rację, nie mówi, dużo masz, dużą masz wiedzę.
No uwielbiam coaching.
<laughs> Cieszę się bardzo. Coach nie mówi, co masz zrobić i jesteś zwycięzcą. Coach towarzyszy, wspiera, obdarza ogromnym zaufaniem swojego klienta i pyta, zadaje adekwatne pytania, bardzo często trudne i dociekliwe i niewygodne pytania.
Ale te pytania powodują, że człowiek zaczyna y, myśleć tak głębiej, y, ma refleksję i w czasie y, całego procesu, czy nawet jednej sesji, odkrywa, co jest dla niego ważne i sam, sam sobie y, ustanawia jakieś zadania. I co jest istotne, że cały proces coachingu nie dzieje się tu na sesji, tu i teraz, tylko właśnie jak klient wyjdzie i myśli yy, i realizuje te zadania.
Czyli co, to zadane pytania przez coacha pomagają naprowadzić nas na naszą drogę i na to, co jest dla nas najważniejsze?
Tak. Yy, ja pracuję w, w takiej, taką metodą, gdzie bardzo dużo się odnosimy właśnie do wartości, ale też yy, yy, pracujemy na wyobrażeniu, co by było, gdybym na przykład, jak masz marzenie pojechać do Australii, tak? To wyobrażasz sobie, co ty będziesz robił w tej Australii. I moim zadaniem jest zadawanie takich pytań, żebyś ty tam był, <clears throat> odpowiedział sobie na pytania, tak, jestem tam szczęśliwy, ale też są pytania trudne. Z czego będziesz tam żył, co będziesz robił? I wtedy, jak już jesteśmy w tym dążeniu, przechodzimy do rzeczywistości, tak jak ty teraz tutaj jesteś, pracujesz ileś czasu i ustanawiasz sobie, że tak, będę robił to i to, żeby pojechać do tej Australii.
Tu mówimy o przyjemnych rzeczach, o podróżach.
Mhm.
To, to jest, to jest takie, powiedzmy, proste rozmawianie o tym, ale przecież ludzie mają różnego rodzaju traumy, różnego rodzaju strachy. Czy coaching także może w tym pomóc?
Odpowiem zdecydowanie nie. Coaching jest dla osób zdrowych. Coaching jest y, czymś, co y, mówi o przyszłości, o rozwoju, y, o tym, co będzie za chwilę, za rok, za miesiąc. Y, I tym się różni od y, terapii u psychologa czy psychoterapeuty. Y, owszem, pracujemy na przekonaniach, czyli pracujemy na, możemy też prowadzić procesy związane z ograniczającymi przekonaniami. I po to jest coaching, tak? Na przykład, że w, na przykład taki prosty jest, nie mogę dogadać się z szefem, bo szef jest jakiś tam, tak? To jest jakieś przekonanie. I coaching, owszem, do tego służy.
A w takiej sytuacji jak na przykład yy, ja mam, czasami mnie ktoś hejtuje w internecie i ja tego hejtu yy, po pierwsze nie lubię, ale po drugie on też wytwarza we mnie pewnego rodzaju strachy, że na przykład jak ktoś mnie zhejtuje, to później ktoś inny nie zamówi czegoś u mnie, bo się zasugeruje tym.
Mhm. Mhm.
I teraz czy coaching mógłby mi w tym pomóc? Co prawda ja miałem taką sytuację kiedyś, że zostałem bardzo mocno przez byłego pracownika pomówiony w internecie właśnie i dwa lata wywróciła mi się firma do góry nogami.
Mhm.
I teraz za każdym razem jak się ten hejt pojawia, to gdzieś ja się zaczynam bać.
Mhm.
Czy to jest yy, dobre do pracy z...
Tak, tak, tak. To jest dobre do pracy z coachem. To jest temat, w którym mówimy o przyszłości, bo tak czuję też, że ty chcesz się przygotować na to, tak, co będzie za chwilę, żeby właśnie się nie bać, tak?
Mhm. No bo wiem, że to się, to, to jakby przez całe moje życie się pojawia ten hejt gdzieś tam w internecie, więc jakby znowu się pewnie pojawi.
Tak. Mhm.
I jak ja mogę sobie popracować z tobą na przykład, żeby, żeby się po prostu nie przejmować tym hejtem.
Tak. Tak, zapraszam. Wtedy pracuję, możemy pracować na tak zwanych metaforach.
To możemy na przykład sobie zrobić taką, taką próbę? Takie trzy minuty po prostu, tak tylko dla...
Absolutnie, proszę. Mhm.
No dobra, to dzień dobry. <laughs>
Dzień dobry, dzień dobry. Yy, pracujemy na, <clears throat> na przekonaniu związanym z tym, że ciebie ludzie hejtują, prawda? To, to powiedziałeś przed chwilą. Yy, powiedziałeś również, że ty stresujesz się, masz lęk związany z tym, że to się będzie powtarzało, jak również yy, związany z tym, że nie będziesz miał zamówień.
Mhm.
Yy, Jak się czujesz w momencie, kiedy widzisz takie treści?
Mhm. Z jednej strony pojawia się we mnie złość, a z drugiej takie poczucie niesprawiedliwości, że ktoś, kto nigdy mnie nie poznał, pisze o mnie złe rzeczy.
Mhm. Mhm.
O mnie i o mojej firmie.
Mhm. A skąd się bierze takie poczucie niesprawiedliwości?
No z tego, że to jest kłamstwo, że to nie jest, że to nie jest prawda, to co ta osoba pisze.
Mhm. Mhm. To z jakiego powodu ciebie dotyka to? Mówisz, że jest kłamstwem.
Mhm. No ja się boję tego, że powtórzy się ta sytuacja, która była dziesięć lat temu, kiedy właśnie były pracownik mnie pomówił i później wszyscy klienci zrezygnowali ze zleceń w mojej firmie.
Mhm. Mhm.
Pracowałem głównie dla korporacji i te korporacje stwierdziły, że nie mogą pracować z kimś, kto jest oskarżany o mobbing.
Mhm. A co się wydarzyło, że poradziłeś sobie z tą sytuacją?
No, zniknęła ta strona z internetu, ale dopiero po dwóch latach.
Mhm.
I to było bardzo trudne, bo i prokuratura nie była w stanie pomóc, i policja, i to było na zagranicznych serwerach, więc trudno było to, to usunąć.
Mhm. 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 Tomek, a jak ty sobie poradziłeś, ty jako człowiek z tą sytuacją?
Mhm. Miałem dwoje stałych klientów, którzy pozwalali mi przetrwać w tym, w tym momencie.
Mhm.
No, no dużo było sytuacji, w których radziłem sobie. Dużo.
Mhm.
Mhm.
A skąd czerpałeś siłę wtedy?
Z myślenia o tym, że życie jest piękne i z tych wartości, o których mówi Jurek Owsiak, czyli pozytywne myślenie wszystko odmieni.
Mhm. Mhm. Pozytywne myślenie wszystko odmieni. A wyobraź sobie, że jest taka sytuacja i pojawiają się te hejty. Co możesz zrobić teraz, dzisiaj, w tej chwili?
No teraz jest już dużo prościej niż kiedyś, bo mogę tak zgłosić do administratora, y, mogę wysłać pismo od prawnika, bo ludzie są mniej anonimowi teraz w internecie.
Mhm.
Y, mogę napisać do tej osoby, chociaż to nie skutkuje zazwyczaj. No jest dużo, dużo metod, które mogę, mogę zastosować.
Mhm. Mhm. A kto cię może wesprzeć w tej, takiej sytuacji?
Na pewno prawnik, na pewno przyjaciele, rodzina.
Mhm.
No i ostatnio zauważyłem, że moje klientki mnie wspierają, to znaczy jak się pojawia hejt w internecie, to nagle jest na jeden hejt piętnaście wpisów moich klientek, które piszą nieprawda, jak to nagrywałyśmy.
Mhm.
I to jest rzeczywiście budujące.
Mhm. A co jest jeszcze budujące w tej sytuacji, że ciebie wspiera-, wspierają ludzie, z którymi pracowałeś?
No to, że mają do mnie zaufanie i potwierdzają mój profesjonalizm.
Mhm.
No super, wiem, wiem, wiem o co chodzi. I jakby odwróciliśmy to czarne myślenie, że może się wydarzyć coś złego i nagle ja zacząłem jakby zauważyć, że czasy się trochę pozmieniały w przeciągu tych dziesięciu lat i jednocześnie mam ludzi, którzy mnie wspierają bardzo mocno w tym, jeśli ktoś coś złego na mnie w internecie wypisuje.
Mhm. Mhm.
Bardzo ciekawe.
Jak, jak się czułeś?
No wiesz co, od razu zacząłem jakby tak y, mniej się tym stresować, bo, bo jakby y, samo to, że powiedziałaś o tych, doszliśmy do tych moich klientek, to nagle okazało się, że jakby ja się nie muszę bać o poczucie mojej wartości, dlatego że daję ludziom profesjonalne nagrania, jednocześnie mam feedback od moich klientek, że, że tak jest.
Mhm.
I one same z siebie w dodatku jeszcze piszą tam, ja nikogo nie proszę.
Mhm. Mhm.
No bardzo ciekawe, podoba mi się. I, i to jest właśnie coaching.
To bardzo się cieszę. Tak, tak, tak.
Super. To bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, Tomku.
Edyta Skorupska, coacherka, która jest certyfikowaną coacherką, była moim Państwa gościem. Do usłyszenia, Tomasz Słodki.
Do widzenia.